Tak jak powiedziałem, dzisiaj nagranie z Prometeusza, które będzie podsumowaniem naszego dnia roboczego, naszej sesji grupowej, podzielonej oczywiście na dwa bloki, do południa i po południu. Z uwagi na wyjście jednego z klientów ośrodka terapeutycznego mieliśmy gorące krzesło i mieliśmy też czytanie jednej z prac, ale też zrobiliśmy sobie tak zwany suplement na wyjście, gdzie w paru słowach gdzieś streściłem, czego my terapeuci oczekujemy od klientów opuszczających ośrodek, głównie ukierunkowując jakby osobę, która opuszczała nasz ośrodek, na to, żeby w pierwszej kolejności skupiała się rzeczywiście na tym, żeby z tych wszystkich zaleceń terapeutycznych pochodzących od terapeutów różnych, aczkolwiek realizujących jeden program leczenia uzależnień, wybrać te właśnie zalecenia, które będą odpowiadały właśnie osobie, która opuszcza ośrodek, aby gdzieś tam dopasować sobie indywidualny już taki plan zdrowienia po opuszczeniu ośrodka do bieżących zajęć, pracy zawodowej, obowiązków rodzinnych, bo to jest bardzo istotne. No i w starym stylu gdzieś tam dałem też od siebie tak trochę T S R-owo zalecenie polegające na tym, że kolejne wskazówki trzydzieści dni od opuszczenia ośrodka, czyli najpierw pokaż mi swoją trzeźwość, abstynencję, pokaż mi, jak realizujesz zalecenia terapeutyczne, które otrzymałeś tu u nas w Prometeuszu, jak uczestniczysz w swoim zdrowieniu ty sam już indywidualnie w domu, a wtedy ja, kiedy... Nie teraz nagrywam! A wtedy ja, kiedy już będę, mm, e, kiedy już będę właśnie, mm, no i wybił mnie ktoś z wątku. To tak zawsze. Dzisiaj dzień nie był łatwy. E, kiedy już usłyszę od ciebie, jak bardzo jesteś gdzieś tam zadowolony z tego, że ukończyłeś terapię w ośrodku terapeutycznym, będę mógł ci udzielić dalszych wskazówek, jeżeli będziesz tego potrzebował, wskazując, że to nie muszę być oczywiście ja, akurat ośrodek terapeutyczny Prometeusz jest bardzo otwarty ku mojej radości na powroty klientów, także po zakończeniu terapii. Jest tutaj też grupa wsparcia, nie online jak moja, tylko na żywo i to jest bardzo cenne, więc w tych zaleceniach generalnie jest to: sprawdź się, konfrontuj się ze swoją trzeźwością, pokaż, jak realizujesz zalecenia, otrzymasz potem kolejne.
Jeżeli chodzi zaś o do, tą część popołudniową, to tutaj mieliśmy temat, tak jak wstawiłem na Facebooku, wyzwalacze. I tutaj starym zwyczajem po wczorajszym zapoznaniu się z grupą terapeutyczną, która obecnie jest w Prometeuszu, uznałem, że dwie osoby, dwaj, dwaj uczestnicy terapii, pani i pan, świetnie się sprawdzą w roli jakby prelegentów z uwagi na to, że już są w procesie terapeutycznym, odbyli wcześniej też terapię i będą mogli się sprawdzić w konfrontacji z materiałem dotyczącym wyzwalaczy, a ja oczywiście będę, będę ich w tym wspierał i to są te zajęcia prowadzone na zasadzie, że robimy to wspólnie. Ja jestem gdzieś tam w grupie terapeutycznej, dwaj, dwie osoby prowadzą te zajęcia. Tutaj szczególnie aktywna była właśnie koleżanka Iga, pozwoliła mi wymienić swoje imię, ale i Mateusz dołożył swoje. A, zdradziłem, dobra, mniejsza z tym. I tak to są osoby anonimowe dla tych, którzy słuchają tego materiału. W każdym razie ten temat wyzwalaczy został zrobiony perfekcyjnie. Tam nie było się do czego przyczepić, więc prowadzący zajęcia zaczęli od tego, że wyzwalacze to oczywiście są bodźce, bodźce na wewnętrzne, bodźce zewnętrzne. Doskonale gdzieś tam zdefiniowali, które to są zewnętrzne, które wewnętrzne. Gdzieś tam padło sporo zapytań kierowanych do grupy, do słuchaczy tejże prelekcji, tego wykładu, tych zajęć. I tam każdy odniósł się do tego, co dla niego stanowi wyzwalacz, że są to miejsca, przedmioty, osoby, sytuacje, rytuały, jak tutaj Iga podkreśliła, bardzo fajnie zresztą. A i jeden z grupy bardzo trafnie, i to najmłodszy uczestnik jakby procesu terapeutycznego, gdzieś tam zwrócił ku naszemu zawstydzeniu uwagę na to, bo myśmy gdzieś to przeoczyli łącznie ze mną, że wyzwalaczem może być też pora roku, jak najbardziej, to jest wyzwalacz zewnętrzny, po czym skupiliśmy się na wyzwalaczach wewnętrznych. Tutaj już bardzo mocno zajęcia zostały zindywidualizowane i zarówno prowadzący, jak i ja e, sprowokowaliśmy każdą z osób, żeby troszkę powiedziała, w jakich stanach gdzieś tam dochodziło do złamania abstynencji, jakie stany, jakie nastroje, jakie sytuacje takie konkretne, a w ślad za sytuacją, jakie emocje, jakie uczucia powodowały, że osoby w sposób taki nałogowy sięgały po alkohol, czy leki, czy narkotyki. No akurat tutaj mniej może było rozmowy o tych narkotykach, ale więcej o alkoholu, troszkę o lekach.
I ten temat został, uważam, w taki sposób zupełny, pełny zrealizowany. Gdzieś na samym końcu zajęć, podsumowując je, jakby każdy opisał na życzenie naszej koleżanki swoje wybrane takie trzy podstawowe na dzień dzisiejszy wyzwalacze, które w sobie widzi, czy to zewnętrzne, czy wewnętrzne. I tutaj to już nie było moją inwencją, strasznie mi się to spodobało, to troszkę wchodzi w temat jutrzejszych zajęć, temat głodów i rozbrajania głodu, zażycia substancji czy alkoholu, ale też poprosiła koleżanka, żeby każdy wskazał, jak może tych wyzwalaczy, które nam na zajęciach wymienił, jak może ich uniknąć. Tak więc nie pomyliłem się co do wczorajszej oceny grupy terapeutycznej, z którą mam zaszczyt pracować. Są to osoby bardzo z dużą świadomością tego, w jakich okolicznościach sprowadzają na, na siebie nieszczęście, w jakich okolicznościach szkodzą sobie, pijąc alkohol, czy też sięgając po inne używki. Ten temat wyzwalaczy jakby dał mi obraz tego, jak świadoma jest grupa, jaką ma wiedzę, ale niektóre osoby z grupy, które są gdzieś tam po raz pierwszy w tej terapii leczenia uzależnień, dzięki tym zajęciom tak razem prowadzonym, tak kompatybilnie terapeuta, uczestnicy terapii, no te osoby, które pierwszy raz się zetknęły z terapią, myślę, że też już pojęły, o co chodzi z tymi wyzwalaczami, które powodują, że mamy chęć na napicie się alkoholu, czy sięgnięcie po inne używki, pojawiają się wtedy głody alkoholowe, o których jutro będziemy mówić, co też mi się bardzo spodobało, padły tutaj ze strony uczestniczki terapii, tej, która prowadziła zajęcia, takie konkretne, bardzo fajne zalecenia, które rzeczywiście my terapeuci często dajemy. Zrób sobie tą listę wyzwalaczy, noś ją przy sobie, czytaj ją codziennie rano, mianowicie po to, żeby sobie utrwalać, żebyś umiał przewidzieć, że dzisiaj te wyzwalacze mogą być wokół ciebie, bo może będziesz w takiej sytuacji, w której odnajdujesz właśnie ten wyzwalacz, który niejednokrotnie sprawił, że złamałeś abstynencję. Mało tego, gdzieś tam dopowiedzieliśmy sobie, że ta lista jest właśnie po to przy nas noszona, przez nas też, żebyśmy mogli ją uzupełniać o coraz to nowe wyzwalacze. Ja tak od siebie dodam, tutaj już czego nie było na zajęciach, że faktycznie, ale moja grupa, moja, no nie moja grupa, grupa terapeutyczna Ośrodka Prometeusz jakby wskazuje mi, że to rozumieją doskonale, że wraz z pogłębiającą się wiedzą Na, oko, na okoliczność swojego problemu uzależnieniowego też te wyzwalacze będą się zmieniały, bo one mogą gdzieś tam zahaczać o to, że będziemy czuli się zbyt pewnie na przykład, będziemy czuli się zbyt mądrzy, nie będziemy mieli należytej pokory wobec problemu uzależnienia i to też może być wyzwalacz, który właśnie... No i to jest ten moment, kiedy naprawdę się denerwuję. To jest mój wyzwalacz. Dzwonią osoby, które pięć razy próbuję wywołać do telefonu, a one sobie lekceważą ten kontakt i dzwonią wtedy, kiedy akurat ja już nie mam czasu. I to nie są moi umówieni klienci. A więc, no i właśnie, żywy przykład wyzwalacza i za chwilkę po prostu zablokuję osobę, bo tu nie ma innej możliwości chyba. To jest właśnie przykład wyzwalacza. Pojawiająca się irytacja, złość, bo ktoś ma teraz ochotę, bo się wyspał, do mnie zadzwonić. Mało mnie to interesuje, teraz ja będę musiał coś z tym wyzwalaczem zrobić, popracować nad emocjami. Dobrze, że już skończyłem zajęcia, to ja pracuję. No to tyle na temat podsumow- podsumowując ten dzień spędzony w ośrodku Prometeusz. Dzień jak dla mnie bardzo udany terapeutycznie. To tyle. Dobrej nocy wszystkim życzę.